Kłaniamy się wszyscy ładnie. Wracamy do półkola. Idziemy do półkola. Proszę bardzo, przyjdzie do mnie Maryja i Józef, ładnie się ukłonią, a my bijemy brawo. Maryja i Józef siadają. Nie? Aha, siadacie z przodu, tu już przede mną siadacie. Hop. Przyjdą. Aha, no dobrze. I ładnie wszyscy siadamy.
Uwaga, uwaga. Słuchajcie, chcę powiedzieć kilka słów. My słuchamy, a słoneczka, wszystkim mówię szczęść Boże. Słuchajcie, przyjechaliśmy dzisiaj do was na malutką chwileczkę, taką tyci, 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 żeby wam coś fajnego pokazać, coś niesamowitego. Nie tylko wam, ale wszystkim, którzy tu z wami pracują. Uwaga! Przed chwilą coś tu wnosiliśmy. Co to jest? To jest krzyż. A słuchajcie, kiedy widzimy krzyż, to o kim sobie przypominamy? Powiedzcie mi. Który na tym krzyżu za nas co zrobił? Umarł, tak? Niestety go zabili, ale on się dał zabić, bo nas bardzo... Tak, słuchajcie, z wielkiej miłości do nas. Zobaczcie. Ale uwaga, uwaga, wiecie co? Ten krzyż, który tu mamy, zobaczcie, jest taki duży. Jest duży? Bardzo duży. Wiecie, co wam powiem? Ten krzyż jeździ po całym świecie. To daleko czy blisko? Daleko czy blisko? To bardzo daleko. Słuchajcie, ten krzyż widziało już i dotykało bardzo dużo milionów ludzi. Ile to jest dużo milionów ludzi? Pokażcie mi. Ile to... O, nieskończona ilość, nie? Ile was tu jest w grupie? Ktoś wie? Ile was tu jest osób? Ile was tu jest? 20, 30, 70. <gasps> To patrzcie, 70, a 70 to jest tyle, a kilka milionów to jest tyle. Dużo czy mało? I słuchajcie, tyle osób widziało już ten krzyż. On był, słuchajcie, nie tylko w Polsce, ale był na przykład w Brazylii, był w USA, był w Niemczech, był w Argentynie. A jakie znacie kraje na świecie, powiedzcie mi? Dobrusia? Jakie znacie kraje na świecie? No? Azja to jest cały kontynent, nie? No?
Anglia, był w Anglii też. Gdzie jeszcze, jak myślicie, był?
W Katowicach był! Na dworcu!
Proszę? Azja to jest taki kontynent duży. Tak, był na dworcu też, jak najbardziej w Katowicach. Gdzie jeszcze był? Powiedz. Polska, co jeszcze? W Islandii też ten krzyż był. Słuchajcie, kochane dzieci.
A my mamy taką piosenkę, nie wiem, czy pamiętacie. Spróbujemy ją zaśpiewać. Patrz na Jezusa krzyż. Spróbujemy, to wstańcie ładnie, spróbujemy wszyscy zaśpiewać. Uwaga. Popatrzymy tu na ten krzyż, on jest, popatrzcie, taki wielki, że nie da rady, żeby tutaj stanął w naszym przedszkolu. Dlatego tutaj leży na tych naszych stoliczkach, ale my pięknie teraz zaśpiewamy. Uwaga. Patrz na Jezusa krzyż, patrz na Jezusa krzyż, bo On cię tylko może wybawić. Patrz na Jezusa krzyż. I jeszcze raz mocno. Patrz na Jezusa krzyż, patrz na Jezusa krzyż, bo On cię tylko może wybawić. Patrz na Jezusa krzyż. I jeszcze raz. Patrz na Jezusa krzyż, patrz na Jezusa krzyż, bo On cię tylko może wybawić. Patrz na Jezusa krzyż. Ale razem z krzyżem jest też tutaj coś pięknego. O, a kto tam jest na tym obrazie? No właśnie, a coś ksiądz nam więcej powie na temat tego obrazu, tej ikony.
Zobaczcie. Słuchajcie, ta ikona też przewędrowała cały świat. Uwaga, uwaga, to jest Maryja, tak? A jak myślicie, to jest teraz trudne pytanie, jak myślicie, dlaczego Maryja jest tak bardzo blisko tego krzyża? Jak myślicie, dlaczego? Czy ktoś słyszał już o czymś takim podobnym kiedyś? No? Wiktor, powiedz.
Bo się kochają.
Bo się kochają bardzo, bo Maryja to jest mama kogo? Pana Jezusa, który umarł na krzyżu. Słuchajcie, i była taka sytuacja, że kiedy Pan Jezus umierał na tym krzyżu i bardzo go bolało, to blisko niego była kto? Maryja była blisko, patrzyła na to wszystko, serce się jej ściskało. I za 3 dni dopiero się bardzo cieszyła, kiedy Pan Jezus powstał z martwych. No my chcemy dzisiaj sobie o tym trochę powiedzieć, za chwilę się pomodlimy, ale też wam jeszcze jedną rzecz powiem. Wiecie, czemu ten krzyż do was przyjechał? A właśnie. <laughs> Słuchajcie, no trudna sprawa, ale spróbuję wam to wyjaśnić. Za 1,5 roku, czyli za jeszcze tyle czasu, w Polsce, w miejscowości Kraków, kto był w miejscowości Kraków już kiedykolwiek, ręka do góry? Dobra, opuśćcie ręce. Będzie bardzo dużo młodych ludzi na tak zwanych Światowych Dniach Młodzieży. Uwaga, nauczymy się tej nazwy. Światowe Dni Młodzieży. Powtórzmy. Światowe Dni Młodzieży. I jeszcze raz. Światowe Dni Młodzieży.
No, wy jeszcze nie będziecie taka super młodzież, ale już możecie się uczyć, że tam przyjedzie kilka, słuchajcie, milionów młodych ludzi, żeby uwielbiać Pana Boga, żeby się cieszyć Panem Jezusem. Chcielibyście na coś takiego pojechać? Chcielibyście czy nie? No to jak jeszcze trochę chleba zjecie i trochę herbaty wypijecie, to za parę lat może pojedziemy nie do Krakowa, a gdzieś na drugi koniec świata. Zobaczymy. Słuchajcie, teraz tak. Kochani, trochę byśmy się pomodlili, dobra? Uwaga, uwaga. Składamy wszyscy pięknie ręce, a wszystkie gaduły będą cicho. <laughs> Słuchajcie, składamy ładnie rączki. Chcę
I Ducha Świętego, tak można najlepiej modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swym dzieciakom chce. Do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swym dzieciakom chce.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. I módlmy się razem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. I módlmy się nadal. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.